Studio festiwalowe, studio Nowiny, tym razem na Festiwalu Perspektyw. Dzisiaj tutaj w Arenie Rafako na dziesiątym Festiwalu Perspektyw rozmawiamy z uczestnikami festiwalu. Zapraszamy do naszego studia gości wyjątkowych, szczególnych. W tym gronie znalazł się dyrektor Ekonomika Raciborskiego, pan doktor Jacek Pierzchała. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie dyrektorze, początek to pytanie o wrażenia z tego wydarzenia, bo to jest wydarzenie wyjątkowe, unikalne w skali naszego powiatu. W jednym miejscu wszystkie kierunki kształcące fachowców. Jak się czuje dyrektor jednej z szkół o największej renomie, o największej historii, o największej takiej tradycji w Raciborzu na takim festiwalu Perspektyw?
Dziękuję przede wszystkim za takie gorące słowa o naszej szkole. No jest to olbrzymie wydarzenie, no, o imponującym zasięgu. Ono ma bardzo duże znaczenie takie świadomościowe, żeby ta przyszła młodzież ponadpodstawowa dokonywała bardziej świadoma, świadomych wyborów na przyszłość. Zgromadzenie tylu zawodów w jednym miejscu, no, pod względem logistycznym jest to wspaniała inicjatywa, moim zdaniem. Wspaniała.
Panie doktorze, pytanie drugie dotyczy już nie tych odczuć osobistych, nie tych wrażeń, ale tego, czym Ekonomik jest, bo on jest taką kuźnią księgowych, tak się kojarzy, osób z rachunkowości, osób, które pójdą do biur rachunkowych, osób, które będą obliczały różne biznesowe wydatki, przychody, wpływy, ale tak naprawdę to na dzień dzisiejszy to już nie jest jedyna marka Ekonomika, bo ten wachlarz specjalizacji, których kształcicie, jest naprawdę ogromny.
Tak, zapewne tak jest, że te przedmioty ekonomiczne, te kierunki ekonomiczne, czyli księgowość, rachunkowość, rachunkowość, technik ekonomista, czy też technik handlowiec, no, są fundamentem i były fundamentem na tej naszej szkoły przez wiele, wiele lat. Ale przez ten ostatni okres przeszliśmy duże przeobrażenia pod względem ofertowym i teraz nasza szkoła dysponuje bardzo profesjonalną ofertą w zakresie na przykład grafiki i poligrafii cyfrowej, reklamy, która, organizacji reklamy, ale też bardzo mocną sferą naszego, naszej działalności jest Logistyka i spedytor. Szczególnie chciałem zwrócić uwagę tutaj, to są dwa kierunki, które dosyć dynamicznie ostatnimi czasy się rozwijają ze względu na bardzo szeroką ofertę adresowaną do młodzieży w kwestii Erasmusa. No i muszę tutaj nadmienić o tym, co być może będziemy jeszcze bardziej profesjonalizowali w przyszłości wraz z organem prowadzącym, a więc kierunek spedytor bądź logistyka w konwencji mundurowej, dlatego że to też jest dosyć popularny kierunek wybierany przez młodzież. Ten kierunki będziemy mundurowe rozwijali.
Dzięki zamiłowaniu do sportu Jacek Pierzchała mógłby tutaj wejść w grono uczniów i nikt by nie rozpoznał, że to nie jest absolwent jednej ze szkół średnich, tylko dyrektor, ale zapytam się o skok w przeszłość, kiedy Jacek Pierzchała, taki młody Jacuś, miał kilkanaście lat, a piętnaście w ósmej klasie się mniej więcej ma, wówczas, czy była taka okazja, czy ktoś podpowiadał tą przyszłą ścieżkę? No ona się skończyła nie tyle może dyrektorowaniem ekonomikowi, ale przecież też tytułem doktora nauk prawnych, więc taka naprawdę długa ścieżka edukacyjna, ale właśnie gdybyśmy się cofnęli do tych lat wstecznych, no piętnaście lat gdzieś Jacek Pierzchała, co, myśl, co miał w głowie, jeżeli chodzi o jego przyszłość wtedy w szkole podstawowej, w ósmej klasie?
Ja powiem szczerze, dokładnie pamiętam ten okres. Ja pochodziłem z małej miejscowości, wychowałem się w Krowiarkach, ukończyłem szkołę podstawową w Krowiarkach. To była bardzo dobra szkoła, tak patrząc z perspektywy przeszłości.
Przy pałacu, trudno się dziwić.
Tak, ale pełnym wyposażeniem, z pewnym za, za, zapleczem i sportowym, i kulturalnym. Tam naprawdę na te czasy owe nie brakowało e, nic, ale na pewno e, zakres informacji, jaki teraz otrzymuje młody człowiek, jest kompletnie inny. E, no, nie było internetu, nie było absolutnie żadnych źródeł informacyjnych, nie było telefonów.
Nie było smartfonów, trudno sobie wyobrazić. No.
E, właściwie to, co było z przekazów rodziców, z przekazu znajomych, przekazu kolegów, którzy już gdzieś tam w szkołach podstawowych mieli okazję się uczyć. Ale ten zakres informacji, no tego się nie da porównać, tego się nie da porównać. Nawet oferty szkół przecież nie da się absolutnie porównać, które teraz obecnie przedstawiają. To były inne czasy, to po prostu były naprawdę inne czasy. Ja na pewno nie wybierałem swojej ścieżki zawodowej Aż tak prawdopodobnie świadomie jak obecna młodzież przy tylu informa- przy, przy takiej ilości informacji. Oczywiście to też sprawia pewną trudność. Ta młodzież y, y, musi tą, tę informację umiejętnie wyselekcjonować. To nie jest takie proste po prostu. To jest jakby w drugą stronę też.
Co za dużo, to niezdrowo.
To też, y, to też sprawia pewną y, trudność i to przy rozmowach z nimi y, to się da odczuć po prostu. Ta informacja jest duża, często powierzchowna, ale no mają jeszcze na to czas, cały rok, żeby przemyśleć wraz z rodzicami czy wraz ze znajomymi, co dobrze, dobrze wybrać.
Oczywiście doktor Jacek Pierzchała podpowiada, wybierzcie ekonomik, jakby nie patrzeć.
No oczywiście ja zachęcam do wyboru naszej szkoły. No jest to szkoła nowoczesna, e, która cały czas jest w przeobrażeniu i strukturalnym, jeśli chodzi o budynek, dużo remontów się dzieje. E, I też jeśli chodzi o ofertę, dużo się zmienia. Cały czas obserwujemy rynek, bo nie można zachowywać się w sposób schematyczny, skostniały. Musimy cały czas odpowiadać na potrzeby tego rynku. Sondujemy ten rynek. Mamy kilka zawodów, które wpisują się, jeśli chodzi o zawody przyszłości województwa śląskiego, na przykład technik organizacji reklamy, czy technik logistyk, czy spedytor, czy poligraf cyfrowy. To są zawody, które są wpisane w zakres tych zawodów przyszłości, które będą stanowiły o obrazie niejako zawodowym województwa śląskiego. Przynajmniej tak marszałek województwa przesądził w swoich, w swoich postanowieniach. Także myślę, że u nas jest dosyć przyjemnie się uczy, dużo podróżujemy, Portugalia, Hiszpania, Rimini, Włochy. Mamy bardzo dużo praktyk zawodowych. Wczoraj podpisałem umowę z Henklem na praktyki zawodowe, L K W Walter w Wiedniu. Jedziemy dwudziestego trzeciego listopada odwiedzić naszego partnera, jeśli chodzi o praktyki zawodowe. Naprawdę szkoła, w której dużo się dzieje. Zachęcam do, do odwiedzenia.
Zachęcał dyrektor Jacek Pierzchała. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
To tyle, jeżeli chodzi o naszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.